Tajna inwazja ma więcej dziur niż taki oto kawał szwajcarskiego sera. Najnowszy serial M C U na platformie Disney Plus nie zachwycił fanów. Mi się ogólnie podobał klimat tego serialu, pomysł tego serialu, ale wykonanie było nieco słabsze, aczkolwiek było dobre. Finał zawiódł wszystkich, w tym i mnie. No i tak sobie przejrzałem całe, cały sezon i pomyślałem sobie, kurde, to mi nie pasuje, to mi nie pasuje, to mi nie pasuje. E, zrobiłem sześć odcinków typu what the f***, gdzie łapiemy się za głowę i myślimy, co tutaj się właśnie odwaliło. No i w tym materiale, w dzisiejszym materiale omówimy sobie wszystkie nieścisłości, wszystkie dziury takie fabularne, nie może takie momenty typu W T F, bo to już było, ale takie nieścisłości w całym sezonie. Po prostu będę sobie narzekał na tajną inwazję. Zanim zaczniemy, to mam pytanie. Szukasz nowych gier w dobrych cenach? Dobrze trafiłeś. Gry akcji, gry sportowe, gry R P G oraz przygodówki, F P S-y, M M O, bijatyki, łamigłówki i wiele innych czekają. Wejdź w link w opisie, nie pożałujesz i kupuj gry taniej. eneba kropka p l. Oczywiście dajcie mi znać w komentarzach poniżej, co sądzicie o, o całym tym serialu i o tych dziurach, o których, e, za chwilę wam powiem. Po pierwsze mamy milion Skrulli i to jest pierwsza rzecz, która mi nie pasuje, bo to oznacza, że mamy milion ludzi zamkniętych gdzieś i czekających na uwolnienie. No powiedzmy może nie milion, ale niech będzie połowa z tego, no bo połowa niech sobie chodzi Skrulli w tej swojej prawdziwej zielonej formie. Tak więc mamy około pięćset tysięcy osób czekających gdzieś na uwolnienie, w tym i, e, właśnie nasz James Rhodey Rhodes. No i powiem wam, że to mi w sumie nie pasuje, bo Skrulle mają swoją główną bazę w New Skrullos, czyli jest to była jakby e, p-, e, fab-, jak to się mówi? Kompleks budynków, w których, e, robiło się badania nuklearne. O, może tak, jest tam mnóstwo promieniowania. Jak doskonale wiecie, Skrulle są odporne na promieniowanie, dlatego tam ich nikt nie szukał, dlatego tam sobie zrobili, e, bazę. No ale tam byli też ludzie. No i teraz tak, nie wiadomo jak długo oni tam byli. Powiedzmy, że <clears throat> War Machine był Skrullem od powiedzmy Endgame. Na pewno już od Endgame, także kilka lat. Tak więc generalnie będzie miał chorobę popromienną i miejmy nadzieję, miejmy nadzieję, że powiedzą o tym w Armor Wa-, Wars, bo jeżeli nie, no to będę trzymał się tego, że to jest po prostu głupotka ze strony Marvela. Jeżeli o tym powiedzą, to wycofam swoje słowa. Em, kolejna sprawa to tak. Skrulle są na Ziemi od tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego piątego, tak? Od wydarzeń z filmu Kapitan Marvel.
No i tak, w tym momencie mamy w M C U około dwa tysiące dwudziesty siódmy, powiedzmy dwa tysiące trzydziesty, żeby łatwiej się liczyło. Czyli przez nieco ponad trzydzieści lat chcecie mi powiedzieć, że Carol Danvers i Nick Fury nie znalazły miejsca w całym wszechświecie dla Skrulli, jednej planety? I teraz tak, pomyślcie sobie o Thanosie. Gdzie Thanos wyruszył po Infinity War? Do ogrodu. No, nie do ogrodu, ale na planetę o nazwie Ogród. On był jedynym mieszkańcem. Czemu do cholery nie zaprosił tam Skrulli, skoro chciał, żeby wszystkim żyło się lepiej? Miał mnóstwo jedzenia, miał mnóstwo wody, warunki ewidentnie sprzyjały, tak więc coś mi tu nie pasi. Nie pasi mi, że, um, że Carol Danvers i Nick Fury nie znaleźli dla nich domu przez trzydzieści lat. Co wiąże się z kolejną sprawą. Przecież na Ziemi już mieszkają kosmici. Pamiętacie wydarzenia z Thora cztery? Nowy Asgard? Co z nimi? Oni mogą, a Skrulle nie mogą? Co jest z tym prezydentem Stanów Zjednoczonych? Dlaczego, wy-, dlaczego wypowiedział wojnę, dowiadując się, że są Skrulle na Ziemi, skoro wiedział, że wcześniej są inni kosmici? Dlaczego im nie wypowiedział wojny? To się po prostu nie trzyma kupy. Nie podoba mi się ten fakt i czy to oznacza, że nowy Asgard również przestanie istnieć? Że na przykład w Kapitanie Ameryce cztery Armia Stanów Zjednoczonych <laughs> najedzie na, na e, nowy Asgard? A, coś, coś mi tutaj, coś mi tu nie pasi. Kolejna sprawa. Doskonale wiecie, że w sekretnej inwazji był ten bunt, jakby nie? Dowiedzieliśmy się, znaczy świat dowiedział się, że są Skrulle czy kosmici na Ziemi i zaczęli tam zabijać jednego po drugim. No i jak zabije się Skrulla, to on zmienia się w swoją naturalną formę, jakby w zieloną formę. Tylko że wcześniej było mnóstwo różnych ofiar wśród Skrulli. Na przykład nazwijmy to Talos, który był wśród nie tylko różnych innych sk- Skrulli, ale też ludzi. On tam zamienił się w kosmitę i jakoś to przeszło bez echa, nikt się tym nie zainteresował. Mnóstwo Skrulli leży sobie na ziemi. Nie, po, nie podoba mi się to, nie podoba mi się to po prostu. Kolejna sprawa związana ze... Właściwie to wszystko będzie związane ze Skrullami. Plan Gravika również jest głupi. To znaczy nie jest głupi, bo chciał napuścić na siebie Rosję i Stany Zjednoczone, aby wywołać trzecią wojnę światową, nuklearną wojnę światową, podszywając się pod ludzi z jednej i z drugiej strony, aby, wiecie, no, zgrzyt zrobić tak zwany.
Ale ten plan jest zbyt skomplikowany jak na Skrulli. Uwaga! Główną mocą Skrulli jest... I piszcie mi w komentarzach, co jest główną umiejętnością Skrulli. Tak jest, macie rację, wszyscy macie rację. Zmiana swojego wyglądu. Dlaczego Skrulle podszyły się pod średniego szczebla ludzi? Dlaczego Skrull nie mógł podszyć się pod e, prezydenta Stanów Zjednoczonych, wcisnąć ten głupi przycisk i wojna byłaby zrobiona? Czemu e, w tego, wiecie, prezydenta Rosji, czy tam szefa Rosji nie e, wcielili się i nie nacisnęli guzika? Tylko w jakichś tam generałów, w jakieś popierdółki. Gdzieś tutaj planowali, knuli za plecami. Po co? Po co marnować tyle czasu? Gravik zamienia się w prezydenta Stanów Zjednoczonych. Bum, nara, wojna. Koniec. Serial nie musiałby w ogóle powstawać. No i może dla niektórych to byłoby lepiej, gdyby nie powstał. Kolejna sprawa. To Gaia. No tak, w piątym odcinku został wprowadzony Harvest. Harvest to jest zbiór D N A wszystkich e, superbohaterów. Do tego jeszcze przejdziemy, bo tutaj też mam problem. Giah, czy Gaia, teraz jest zbyt potężną postacią dla kogokolwiek w M C U. Nikt się z nią nie może równać w tym momencie. Avengers są w sumie zbędni. Żaden superbohater nie jest, nawet, nawet nie dorasta jej do pięt, tak więc coś się będzie działo. Wzywają Gaję, bum, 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 pozamiatane, koniec, kropka. Em, będą musieli to wyjaśnić. Mam nadzieję, że w niedalekiej przyszłości to wyjaśnią, że na przykład, em, nie wiem, wyciągnięto z niej, e, ten harvest albo cokolwiek, bo jeżeli tego nie wyjaśnią, to będzie to giga wtopa, jeżeli chodzi o Marvela i będzie potrzebna nam tylko jedna osoba, czyli Gaia. E, jeżeli to wyjaśnią, to o, wycofam swoje słowa, tak jak w przypadku pierwszego momentu, który mi się nie podobał. Em, no ale zobaczymy, jak będzie. E, kolejna sprawa to... Mm, w pierwszym odcinku mieliśmy szokującą śmierć Marii Hill. Później w sezonie mieliśmy szokującą śmierć Talosa. I te wszystkie śmierci są bez sensu. Są mega spłaszczone, ponieważ jedna i druga osoba byli przyjaciółmi um, Nicka Fury'ego. I żeby to miało sens, to Nick Fury musiałby się zemścić. No nie? Zabić Gravika za to, że zabił jego przyjaciół. I wtedy to miałoby sens, po prostu. To miałoby sens. A coś <laughs> takiego w ogóle nie miało miejsca w tajnej inwazji. Okej, Nick Fury walczył z Gravikiem, ale się okazało, że to nie jest Nick Fury, tylko Gaia.
I tak naprawdę mogliby ich nie zabijać i film byłby, znaczy serial byłby dokładnie taki sam. A te postaci mogłyby mieć przyszłość w M C U, a tak to zost- ich śmierć po prostu została zmarnowana i to jest, to jest głupie. To mi się mega nie podoba. Mówiłem, że wrócimy do Harvest. Podczas prezentacji Harvest widzieliśmy D N A różnych superbohaterów. Nick Fury powiedział, że było to zbierane D N A podczas wydarzeń z Avengers Endgame. Tylko jest tutaj pewien problem. Kilku Avengers tam w ogóle nie było, jak na przykład Ghost. Harvest ma D N A Ghost, a, go, a jej tam wcale nie było. Jeżeli chodzi o armię Thanosa i samego Thanosa, to on został, wiecie, stryknięty. Tak więc wszystko, co zostało po Thanosie, zostało sproszkowane. Też go nie ma, tak więc nie powinno być tam e, D N A Ebony Maw, Kula Obsidiana, e, Chitauri, Thanosa, no chyba że ta krew, którą s-, upuścili, na przykład wiecie, zranił się, bum, krew została na ziemi, chyba że ta krew została. No to okej, to rozumiem, ale musieliby też to, e, wyjaśnić. No i chyba największą zagadką, największym momentem, który mi się nie podobał i który nie pasuje do całości, który jest taką wielką dziurą w całym tym bloku sera szwajcarskiego, jest to, kiedy Everett Ross i, e, James Rhodey Rhodes zostali podmienieni jako Skrulle. Jest mnóstwo różnych teorii. Naj, taką najbardziej spójną jest, um, Avengers, nie Avengers, no to jest Avengers dwa i pół, ale Kapitan Ameryka Civil War. Może tak, może nie, może Endgame. Teoretycznie podoba mi się to, że mamy otwarte okienko do możliwych teorii, do spekulacji, ale z drugiej strony jest to za duża akcja, za gruba sprawa, żeby zostawić to bez wyjaśnienia. I miejmy nadzieję, że w Armor Wars to wyjaśnią, bo jeżeli nie, to powiem wam szczerze, że to również mi mega nie pasuje i jest to, to taka no, dziura, dziura fabularna, nazwijmy to. Taki plot hole. Pięknie się to po angielsku nazywa. Może macie jeszcze jakieś takie dziurki, e, które możecie dołączyć do tego bloku sera szwajcarskiego. Rozpiszcie się, e, o nich w komentarzach poniżej. Zobaczymy, może coś jeszcze znajdziemy takiego, co nam giga nie pasuje. Trzymajcie się, na razie.